A więc witam w kolejnym odcinku na kanale Rolety Granie z Secret of Knaga Mimika. No, jak mówiłem, przejdziemy tutaj. Śnieg pada? Trochę zimno tak to tu jest. A, czyli już nie wrócimy. No i super. Ciekawe to wygląda. Mnie bardzo interesuje, gdzie on zrobił tą dziurę. Albo to nie... No może, że to było w środku. Cyrk zbudowany w środku? Chyba gdzieś to już słyszałem. <laughs> Tylko że pod ziemią. Mam już lepsze przynajmniej uprawnienia. Tu jest zapis, czyli coś ominąłem? Nie, raczej tu już nic nie ma. Otwieraj. Siema mordo! Nie uwierzę, że taki sprzęt był w tamtych czasach. Szybciej z tym. No teraz się wczytywać będzie! Otwieraj to! A, poczekał na mnie, jak miły. Tu, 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 ru, tu, tu. Ej, bo ty niszczysz mi to. Nie ra. Ej, sia z tobą. Ej, on tu jest, on tu jest! On dalej niszczy. Nie mam biletu, mówiłem ci już. Oj, oj, oj. No dobra. Coś poszło nie tak. I to jest zauważalne. Ej, ale naprawdę, że taki sprzęt był w tamtych czasach. Znaczy, tutaj lorowo. To jest aż naprawdę dziwne. Bo pierwsze animatrony, tak to mogłyby być teoretycznie lepiej rozwinięte. Czyli gdzie mam iść? Tu? Gdzie ja miałem iść? No chyba to trochę potrwa. Najpierw biegnąć. Idziemy prawo. Jak to? Tu? Tu? Od kiedy tak? Co się tu dzieje? Coś tu się zmieniło. Czemu on zniszczył wtedy tam? To tak nie powinno wyglądać. Czy on to losowo robi? W sensie... Za każdym razem będzie inaczej? Biegnę w prawo. Biegnę lewo. Biegnę lewo. Nie biegnę lewo, biegnę do przodu. Kucnąć trzeba.
Serio? Tak już daleko byłem. Czy ja muszę teraz od początku robić wszystko? Dobra, nie, na szczęście. Zablokowałem się. Tu lewo. Tu tak. Tu tak. Tu zapewne zablokuję, więc pójdę naokoło. Tu. Tu wygląda, jakby miał zniszczyć to. O, cześć, powróciłeś. Dobra. Uciekłem. Nie uciekłem. Nie uciekłem. Ja chcę ucieknąć. Chcę ucieknąć. Zrozumiano? Tickets, please! Tickets, please! Tickets, please! No skąd? Serio, czy ty masz jedną tylko rolę audio?
Can't get enough of this high-value entertainment.
Aż spam do mnie zaczął dzwonić. Fotowoltaiki aż mi chcą sprzedać. Gdzie ja tędy iść mam? Tędy, tędy, tędy.
This is so fun that I am coming back tomorrow with more money.
To jest specjalnie tak ustawione. Kotarz do mnie przyszedł z wrażenia. O mój... <laughs> Nie wiem, czy już po angielsku chcę mówić, czy po polsku. Czy ja mam speedrunować to? O co chodzi? Siema, mordo! Pionę chcesz zbić? Piona! Oj. O, nosek zgubił. Akurat przed chwilą dotknąłem go w nos. Gdzie on jest? Już jestem pokrótce.
Arnold, hey. What took you so long? Don't get lazy on the job now. We need you to stay focused. Come back to the security office immediately. I found the location of another Station. I am dying to know what happened in there. The system was flooded with alarms and alerts, and then it all stopped. I'm guessing you took care of it. Well done.
No, no, no. I almost died again. You need to send help. Get me out of here now.
Amazing. We'll look into it. But first, the system says the data diver was updated to include creator permissions. I guess that means you're an artist now. Good job. I knew you could do it. As for your real job, your next target is the upgrade station in the demonstration theater. Check the map. You can get there through the workshops.
Dobra. <clears throat> Nasz następny cel. Nie pamiętam, co mówił. Chyba ten theater. Go through the workshops to get to the theater. Dobrze? Workshops. Do main halla tak to idę. W ogóle teraz zauważyłem, że tutaj jest pierwsza rzecz. 4? Po co mi 4? To jest chyba sun. W sensie jako słońce. Jak coś źle wymawiam po angielsku, to sorki. Ale tak jakoś wyszło. Tutaj? Theater? Nie. Theater? Dobrze? Poczekaj. Nie, dobra. Jest coś, gdzie mogę ten scyzoryk odłożyć? To jest scyzoryk? Nie wiem.
He's busy, buddy. Why don't you go outside and play?
4, 2? Tu są różne liczby. To trzeba zaraz sprawdzić. W ogóle śmieszna sytuacja. Ten typ wcześniej powiedział, że... No, I'm dying... Możesz nie przeszkadzać? I'm dying to know what happened here. No coś w tym stylu. No i tak, że my umieraliśmy, a kiedy on właśnie umiera z ciekawości, co się wydarzyło. 4, 4. Trzeba to później sprawdzić. Nie, w sumie moglibyśmy teraz to zobaczyć niby, ale po co? Nie, ja już wiem, że tu będzie mimik. The Mimic! Nie? Nie ma mimika? Co to jest? Puppet Show. Wow. Ciekawi mnie, co to jest w ogóle. Ten płyn taki.
No, otworzyło się. Gdzie ja potrzebuję przejść? Ale do dupy to rzuciłem. Gdzie ja teraz potrzebuję przejść? Co ja chcę zrobić? Tu coś jest? To chyba tam muszę przejść. No, teraz będziesz tutaj szedł niby. Wcześniej ci się nie chciało. Kiedy potrzebowałem. Nie wiesz, że ja tu jestem, No, mówię, że nie wiesz! Ja mam pomysł. Na szybko, na szybko. Jednak nie. Nie wiesz, że ja tu jestem, prawda? I to jest ludzik z Delmy, czy mi się wydaje? W sensie to mi się też kojarzy z czymś innym. Co w sumie... Nie!
Bye, bye, bye.
Najgorsze jest to, że jeszcze to puściłem. Mnie zastanawia, co ja mam tu zrobić w ogóle? Jaki jest mój cel w tym miejscu? Mogę to pociągnąć? Nie. Mogę coś kliknąć? Nie macie tu, prawda? Gdzie ja jestem? Tu jakieś filmy się puszcza chyba. Tu jest filmik. O, jest!
You look terrible.
I'm exhausted. So much to do by morning. I'll never be ready for my big presentation. <sighs> All I want to do is sleep.
Why sleep when you can stay up latte?
Stay up late?
No, latte. It's new from Murray's. Try it.
Oh, distinctive taste. Rich and roasted, yet creamy and sweet. Give me more.
That's Murray's secret recipe. The Stay Up Latte creates the perfect cup of coffee suited to you, based on your coffee habits.
I know what you want better than you do. I am always watching, watching and learning. Have another cup.
No raczej to, że zawsze oglądasz, nie jest dobre.
Have another cup. Have another cup.
Morning. Did you stay up all night?
No, I stayed up latte. After two full pots, I'm ready to work. Promotion, here I come.
Ha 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 ha!
Murray's different.
No fajnie, dobra, mogę to wyjąć? Oddasz mi? Oddaj mi.
Work.
Wydaje mi się, że powinienem mieć więcej tych kasetek.
Recipe. The Stay Up Latte creates the perfect cup of coffee.
Dobra. Czy ten napis będzie mi się teraz wyświetlać do końca gry? Już są tu szafki.
Hey, Arnold. The system says you need a suit to get into the theater.
O, to będzie ciekawe. Czy ja muszę własnego Springlocka stworzyć? Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. O!
David, I want to introduce you to someone. This is M1.
Why does it look like that?
Look like what?
It's scary.
Oh, it's an endoskeleton. It won't always look like this. It'll wear fun costumes.
Like what?
Anything you want. It can fit into any costume we've created. Think of it as your new babysitter. But it doesn't get paid and go home. It'll stay with us and help around the house.
A, no dobra, czyli on opowiada o tym, że... Czy ja się już logowałem do tego? Aha! Właśnie dlatego się nie logowałem. On przed chwilą powiedział, właśnie przedstawiał Davidkowi swojego nowego robocika, czyli M1. To mogę już iść? Bo tu nic nie ma raczej.
No, tu już jest otwarte. Ale czemu ty tu idziesz? Muchomor mnie jakiś zaatakował, no. Serio? Teraz zauważyłem, że tam była korbka też. To było na dół zrzucone, ty miałeś pójść na dół. Na dół. Czemu nie poszedłeś na dół? Dobra, idę. Załatwiam najpierw tą głowę. O, w dupę! Ty tam się zrespiłeś? Ja taki już trochę powiem, że wyszczekany poszedłem tam. Taki pewien siebie byłem. Szybko się to skończyło. To już pozwolę, że wezmę nogę. Jedna noga. Jak mam to założyć? O. Jest super. Mamy już jedną nogę. Jak się zrespię jakoś za blisko przy mnie. Dobra. Głowa też bezproblemowo. Potrzebuję jeszcze trzech rzeczy. Drugiej nogi i rąk. Coś mi się wydawało tak to. To jest tak typowo ustawione, żeby na złość mi zrobić. On teraz idzie. Nagle postanowił, że pójdzie w tą stronę. Możesz odejść? Mhm. Postój sobie jeszcze tutaj z 3 godzinki. No ty co robisz tutaj? Ci się nie pomyliło coś? Idź stąd, proszę cię. W tamtą za mnie najlepiej. O, dokładnie. Brawo. Się zatrzymał. On się zbliża do mnie. Nie! Raz chociaż miły dla mnie nie możesz być. Raz.
Mam teraz opcję, że mogę go strollować tutaj i pójść tamtędy. Czego nie zrobiłem teraz, bo oczywiście jestem na to za mało inteligentny. Mamy jedną rękę. Ale śmieszny jesteś. Powinien zrobić ciebie jako animatronika w przyszłości. Naprawdę byś fajnie wyglądał. Czy już jest, bo nie wiem. Możliwe, że się mylę. Teraz, gdzie mogę znaleźć ostatnią rękę? Muszę myśleć jako ręka animatronika. Gdzie bym był, gdybym był ręką animatronika? Wszędzie w sumie. Nie wiem, pójdę tędy. On cię znowu zrespi gdzieś przy mnie. Nie resp się jako to, błagam cię, chociaż tyle. Zresp jako to na przykład. Jako co się zrespiłeś? Nie! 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 Nareszcie. Dobra, to już chyba było gorsze. W sensie dłuższe od tego Big Topa. Bo jakby nie mam problemu do tego, czy coś jest gorsze, czy nie gorsze. Logujemy się, nareszcie. Interesujące jest, jak to działa. Oj, oj. Ale fajna śmiorniczka. Ej, bo to tak ogólnie nie powinno wyglądać. Tego jestem pewien. W 100%, że te ręce nie powinny mi tak wystawać. To chyba na koniec tego odcinka. Dziękuję bardzo za obejrzenie go. Naprawdę, jeżeli wam się chciało. I do następnego.